Także witam wszystkich ponownie, Rolszwagier się kłania. Dzisiaj akcja włókowanie na kwaterze po bale grazingu, czyli tutaj, gdzie, tak jak był film wcześniejszy, jeszcze do niedawna chodziły krowy. Dzisiaj została wysiana mieszanka różności jęczmienia, grochu, łubinu, owsa, no, słonecznika, cuda na kiju, jako taki podsiew, a i trawa jeszcze dodatkowo. No i teraz sobie to wszystko tutaj włókujemy, jeszcze potem to przywałuję. No i zobaczymy, no tak to wygląda, jak widzicie na ten moment. Nowy sprzęt w akcji, włóka, o której też wspominałem na poprzednim filmie, że tam trochę z nią było problemów, ale już wszystko działa jak należy. Budę zamknąć, bo zimno. Ogólnie rzecz biorąc, później w pewnym momencie no już było tutaj ciężkawo, w lutym szczególnie, jak takie ciągłe deszcze były intensywne, to już był taki moment, że no było tutaj ciężko nawet baloty wwozić, ale jakoś żeśmy dali radę. Też dużo już młodej trawy z nasion też się pokazuje, także no efekt powinien z tego bale grazingu być. Tutaj sobie ładnie zaraz cofniemy. O. Tak, włóka jest lekko uniesiona na podnośniku, bo no tu jest tak miękko, wiadomo, i tu jakby tak ją puścił na maksa na dół, to by rwałaby wszystko. A jak widać, tutaj miejscami już się troszeczkę zazieleniła, to też jeszcze i stara trawa. Ale no, no coś z tym trzeba zrobić, bo tutaj pierwszy rok to szału by nie było. A tak jak się podsieje takich wynalazków różnistych, to zawsze coś tam w tym pierwszym roku na tą paszę urośnie. A w następnym roku no to już powinny być dobrze widoczne efekty tej naszej roboty tutaj. Zaraz gdzie tu, gdzieś tutaj stanę, to pokażę wam, jak już trawa z nasion kiełkuje.
O, tutaj nawet dobrze widać. No, tutaj była, była bela i już widać, ile młodej trawy rośnie już w tej chwili, nie? Także efekt jest. Ogólnie później musiałem trochę jakby no zmienić pierwotne założenie, bo pierwotnie było tak, że, e, że ścieliłem baloty, czyli, czyli rozwijałem, natomiast później właśnie w lutym, jak przyszły te intensywne opady, tutaj był taki moment, że po prostu się taka ciapcia zrobiła, że no rozwinięcie balota było wyzwaniem takim jak dla Pudzianowskiego wrzucenie tych ogromnych kul na zawodach, jak startował. No i jednak zacząłem stawiać tak po prostu całe bele, ale bałem się dużych strat, ale ogólnie rzecz biorąc wcale też jakieś mega duże straty nie były w takim systemie, także koniec końców już później do końca, yy, bo praktycznie no jeszcze tydzień temu tutaj krowy chodziły. Dopiero tydzień temu zamknąłem już to, żeby tutaj nie wchodziły. Dzisiaj sobie podsiałem, no i teraz i teraz właśnie się włókuje. Widzicie, włóka trochę te stare, właśnie niedojedzone siano porozciąga. No miejscami jeszcze jest miękka, bo choć już tyle czasu minęło, trochę przestało teraz spadać, ale, ale ciągle jest miękko miejscami. U, tutaj dołek był. Tu się trochę wyrówna.
Tutaj pod koniec, gdzie za każdym razem krowy schodziły na kopel, to bardziej jest to intensywniej po prostu było zdeptane przez nie i tutaj to trawa się prawie wcale nie ostała, no ale to, co podsialiśmy, się powinno porosnąć choć trochę. No niestety padła mi bateria w kamerze, zapomniałem doładować, także już kończę, kończę nagranie już po fakcie. No widzicie, zrobiło się jak na polu dosłownie, czarno. No ale tak jak powiedziałem na wstępie, no tutaj tło nawet widzicie nie zakryło. Tu są ziarna jęczmienia, owsa akurat tutaj się pokazały. O, tu jest chyba ziarnko grochu, jeśli dobrze widzę, także no, no tu jeszcze będzie wałowane, więc to co wcześniej, czy gdzieś tam w lipcu, no to może już by tutaj miały co zjeść. No zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie ja sam jestem bardzo ciekaw, co to w ogóle wyjdzie pod kątem, mówię, kolejnego roku, bo tam w tym roku to wiadomo, że tu szału może nie być, no ale a jeżeli się uda, jeżeli fajnie to wszystko wyjdzie, no to w przyszłym roku, znaczy w przyszłym roku jesienią zaczniemy tutaj obok robić i, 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 no i tak będziemy sobie to rekultywować wszystko powoli, takimi metodami. Dobra, nic tu po mnie, trzymajcie się, na razie i cześć.